Siemano, na moim kanale. W dzisiejszym odcinku właśnie z gospodarstwa na odludziu, jak wiecie, z poprzedniego odcinka wynająłem pracownika. O, dobra. Jak widzicie, tutaj jest zaorane i tutaj nie ma, tylko wystaje taka kłoda tu, więc będzie to trzeba było na pewno jakoś zrobić, żeby jej nie było. Szybko się widzowie, bo ja muszę coś zrobić. Aha, dobra. Nie zwracajcie uwagi na stan konta. Co to było? Ja mam szybki bieg jakby, więc trzeba sobie go zmniejszyć, widzowie. Na 12 będzie git, więc już zamykam ten, no i tak będzie git. Więc no, my siadamy Ursusa i za chwilę jeszcze pojedziemy zobaczyć ten wypadek. Jakby. Bo coś się stało. Tylko nawet nie wiem co, jakiś wypadek samochodowy to był, tam chyba się paliło i to no, to do dzisiaj teraz stoi to. Wiecie, o co chodzi? Że tutaj jest jakby coś niewidzialnego i nie mogę przejechać. Ciągle w tym samym miejscu. To jest coś niewidzialnego, co stoi w tym samym miejscu. Nie rozumiem, o co chodzi, widzowie. Weźcie mi podpowiedzcie, jak wiecie, o co chodzi. W komentarzach. No i tutaj będzie trzeba zasiać trawę tam przy płocie, bo to praktycznie wchodzi na ogródek. Znaczy na tą na działkę. I tam w ogóle drzew nie ma, wszystko jest powycinane, tak fajnie zrobione. Tutaj, o, właśnie tu, o to chodzi. A i Ursus jest przestawiony też i zamówię do niego części, bo okazało się, że nie sam silnik, tylko coś tam jest zepsute w silniku i jak będę to wiózł do mechanika, żeby to naprawił, będziemy mieli jeszcze jeden ciągnik. Widzowie, jak wiecie. Swoje to przed chwilą nie wiedzieliście, ale będziemy mieli praktycznie nowy. No to jest już stary, on długo stoi. Trochę się tam ubrudził. O, to pole jest, ja bym te pola w ogóle połączył. Fajnie by było, takie jedno duże. A i kupiłem, ja sobie wam pokażę. Pokażę wam, widzowie, co kupiłem.
Gdzie to? A tu. I dzisiaj kupiłem dwa do ziemniaków, bo nie musieli ziemniaki. Z tego powodu, że już mamy świnki. Kupiłem tam od właśnie jednego z moich ziomków trochę ziemniaków, żeby mieli co jeść. Świnki. I są jakby cztery jednak kupiłem. Jednak kupiłem... Jednak widzowie, nie wiem, co się stało. Sześć świnek? Jak sześć? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. O co chodzi? Widzowie, o co chodzi? Ja kupiłem cztery. Jedno zdanie kupiłem cztery i nagle jest sześć. Nie wiem, dobra, widzowie, to następny odcinek sprzedajemy zwierzęta, sprzedajemy świnie. Nie wiem, co się stało. Bo no sobie ja mówię, ja te świnie kupiłem 5 sekund temu praktycznie. Nie no, nie 5 sekund. Przed nagraniem odcinka ja je kupiłem. Tutaj, no to. Normalnie skończyłem tamten odcinek przed chwilą nagrywać kilku minutami, że kupowałem świnie. Kupiłem 4, a nagle jest 6. Weźcie mi to wytłumaczcie. Ja żeby się... Nie wiem, bo to niemożliwe, żeby one to jakoś się musiało zbugować coś. Coś się zbugować. Ta minuta czwarta. Coś musiała się zbugować. Tylko co? Dobra. Tylko trzeba na to uważać, żeby sobie nic tam nie zniszczyć na to. Gdzieś ta kłoda tutaj leżała. To drzewo. Się ją potnie i będziemy mieli na opał. A siekiera. Nie będziemy się liczyć ziemniaków, tylko tam ogólnie o to chodziło mi, żeby to zrobić. Jeszcze se pojedziemy zobaczyć tamten wypadek ogólnie, bo nie wiem, co się stało, nie widziałem tego. O, tam się trochę powiększyło, trochę się powiększyło. O, SPS.
Normalnie strach jest u nas na tym odludziu. Bo to jest takie trochę odludzie. Znaczy nie, no moje gospodarstwo to jest odludzie. Tutaj nie ma nic. A jak coś, widzowie, nie 3 czy tam 4 miesiące ten w grze, tylko prawdziwe 3-4 miesiące będą filmy z tego. I najprawdopodobniej, i mam pomysł, żeby w wakacje nagrywać filmy tylko na statku, a jak już nie ma wakacji, ani ten jakichś innych, jakichś, no wiecie, na przykład ferie, to takie ten, to będę na pewno nagrywać na statku. No Jezu, o co chodzi? No. Ja to muszę później wyłączyć. Że jakby na statku będę włączać filmy, a czy będę ten na statku tylko w wakacje i inne te będę właśnie puszczał. Co to było? Patrzę przez chwilkę pum, bo że jakby po prostu na statku będą filmy tylko w wakacje i inne, a poza wakacjami to będą filmy na Awenie. Więc no jakby w sumie już trochę bardziej zaczynam nagrywać filmy na statku, mimo że jeszcze na Awenie będą się pojawiać, no to nie jestem, więc na pewno Awen na pewno za chwilę się skończy, ale na właśnie jakiś czas. Musimy chwilę poczekać, aż będą wakacje i wtedy jakby po prostu na Awen nie będę nic wrzucał. Dobra, wszystko zrobione. Lecimy na gospodarstwo. Zapomniałem. Nie wiem, o co chodzi. Jakiś pewnie coś tam jest. Jakoś ten, kto stworzył tą mapę i jeśli to oglądasz, to weź to napraw. Czy to u mnie jest tylko taki bug? Ja ci podpowiem. To jest na... Wchodzimy w tereny. To jest 46. To jest tutaj przy drodze, tak. Więc jak to oglądasz, weź to napraw. To jest trochę wkurzające, że se wszystko normalnie robisz, a to nagle coś niewidzialnego ci blokuje. Dobra, gasimy. Światło. Dobra, nie ma. I lecimy do samochodu i jedziemy obczaić. O co chodzi?
Szkoda, że nie kosiłem. Ale następny odcinek to najpewniej będzie nie, następny będzie sianie ziemniaków, sadzenie, nie sianie. Następny odcinek będzie pewnie, kolejny odcinek to pewnie będzie sianie pszenicy. Później po pszenicy pewnie będzie koszenie. Później orka. O nie, jeszcze będzie pewnie rozrzucanie gnoju, ale tego raczej nie będę nagrywać. No to jest orka, później kultywatorowanie. O, jak widzicie, tam się trochę jeszcze zbudowało. Nie umiem jeździć tym. Ostraż. Na razie jest jedna. Jak widzicie. Się coraz bardziej powiększa. Ej, to ciągle przejeżdżam, bo to taki skręt ma. Jak ja skręcam, to skręcam dopiero za 8 godzin. No serio. Prawie sobie zawjechał, kurwa. Dobra, lecimy. A ten stary mechanik, to jakby to wykupić i jakby po prostu tam nauczyć się remontować, to nieźle by było. Widzowie. No tutaj ten wiatrak. O kurde, ej, to jest to. No to jest to, to jest to. Wypadek. To ja bokiem pewnie trzeba przejechać. Dobra. Wypadek jak wypadek, ale jeszcze pokażę wam trochę nową wieś. Jest to sama wieś, tylko że trochę bardziej rozbudowana. O, tutaj jakiś gospodarz jest. Kosił, a tutaj już nic nie ma. No co to tam za dziura? Polecimy tam. Ej! Ej, ej!